Kolejny Amerykanin Infiniti Q50. Tym razem mamy tutaj uderzenie również z przodu. Mamy już nowy zderzak zakupiony. Mamy tutaj do wymiany jeszcze maskę. Błotnik już jest też nowy zamontowany. Z drugiej strony musimy sprawdzić tamten błotnik, czy dobrze będzie leżał z nową maską. W tym momencie jeszcze zostaje stary. Mamy tutaj wstępnie te elementy już wymienione, czekamy jeszcze tylko na maskę i będziemy z tym działali. Chodźcie, Wam pokażę jeszcze, jak wygląda tutaj środek przy tym Infiniti. Ładny, nowoczesny środek, dużo ekranów, fajna czarna skórka, przyjemny środek. Dookoła nic więcej nie ma, jedyne co to jest te przednie uderzenie. Auto w miarę szybko zostanie naprawione. Jeżeli chcecie naprawić swój samochód, zapraszamy do WiP AutoSerwis.